Jeśli macie już dość tych wszystkich błyszczących powierzchni, wielkich ekranów i braku fizycznych przycisków, to ucieszycie się na myśl o tym, że Audi z nich zrezygnuje. Niemiecka marka stawia na całkowicie nową koncepcję, która nazywa się radykalną prostotą. Przed Wami Audi Concept C, samochód, który nie jest na dobrą sprawę prototypem, ponieważ patrzycie na projekt, który w 80% przypomina drogową wersję, która pojawi się już w przyszłym roku w salonach. To jest dość wyjątkowy samochód, ponieważ czerpie garściami z historii. Jak spojrzycie na jego linię, to zobaczycie, że są tutaj nawiązania między innymi do Auto Union Type C, czyli wyścigowego samochodu z lat 30., zwłaszcza za sprawą tego charakterystycznego przedniego grilla. Niemcy uznali, że czas zrezygnować z klasycznego grilla single frame, który był wyróżnikiem Audi od wielu lat, i postawić na coś całkowicie nowego. Mamy bardzo płynną linię boczną, która nawiązuje do Audi TT. Mamy piękne, minimalistyczne wnętrze z fizycznymi przyciskami i mamy też tutaj bardzo delikatny, zgrabny tył. A to wszystko oczywiście z elektrycznym napędem, tutaj oferującym prawdopodobnie ponad 600 koni mechanicznych i co ciekawe, to wszystko będzie w stosunkowo lekkim samochodzie, ponieważ pomimo dosyć dużej baterii masa ma wynosić około 1600 kg. To co, jesteście zainteresowani taką oto przyszłością niemieckiej marki?